Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale i w kolejnym odcinku wtorku z 30. Dzisiaj brylantę numer 9. Ja już kiedyś miałam brylantę z numerem 9 na kanale i wiecie, jak to wyszło. Chyba, o ile dobrze pamiętam, to był pustak. Więc drapiemy, zobaczymy, co to będzie. Mam nadzieję, że będzie dobrze i że te brylanty dadzą chociaż zwrocik. No bo tutaj przy tych drogich zdrapkach chociaż zwrocik cieszy. Ło, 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 a tu coś nie tego, nie z tej mańki zdrapałam. Ale tej stówy nie mam oczywiście. Tu nie mam. Torba i świnka. Tutaj zadrapałam za dużo, wiecie. Już chyba za dużo chcę. Lustro i róża. Jest. W grze czwartej, co mamy w grze czwartej? Prezenciora i czekoladę. No to nie ma czekolady. Czoko, czoko, klap, klap. Taka piosenka mi się tutaj nasunęła. Kuferka perełki też nie ma. Uuu, się brylant. Oe. Skufrzył się, w kufery się wpadł. Jest sejfik. I kolczyk. Nie do pary. Garniec i róża. No, rozstrzelone te symbole. Postrzelone te loty to takie nie ciekawe. Pierścień i brylant. Kolejny brylant. Nawet nie trolują dziady. Perfumy dzwonek. Kolczyk, róża. Trofeum złoto. Tron, perła, zegarek. Nawet nie trolują. No, w bonusie mamy serdunio, to jest dla was. Nie ma kwoty. Dziady. Już chyba nigdy nie wezmę brylantów z numerem 9, bo tu nawet trolla nie ma. Korona, garniec. Też bez trolla. Szminka, korona. Słuchajcie, nawet nie trolu. O, tu sporo trollowali. Torba, torba i będzie różna. Będzie różna. Tak, kufer. Hehe, pierwszy troll. Dopiero. Dzwon, naszyjnik. Mówię, oni nawet trollować im się nie chce dzisiaj. Złoto, szminka. Safe, lusterko.
W następnym odcinku zdrapię sobie, kochani, to jest drugi odcinek, a w tym trzecim to będzie poświąteczny odcinek. To taki relaks z krzyżówką się zrobi. A na końcu, zobaczcie, to też trole. Będzie pełny portfel. No to są trole wredne. Nawet nie trolują, nawet wredne. O! Zrobili trola. I wiedziałam, że trola. A się nie łudzę, że tu będzie wygrana. Choćbym chciała. Jakiś taki rekordzik na kanale. Oj, przydałby się. A to sobie zostawimy na koniec ten portfel. A kolary świnia. I kapelusz, kapelusz, zegarek. Tu strollowali świnie na końcu. I to też strollowali. Tak. I tu jest pustak. Niestety. Pustakowo. Czekajcie, nie pamiętam nigdy, gdzie tu mam. A tu jest. Tak. D. B. No dobrze, kochani. Tym razem bez wygranej. Brylanty z numerem 9 to jest w ogóle nie dla mnie. A ja już się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, kochani. Pa!